Witajcie, z tej strony Artes, a to kolejny odcinek z Januszy Albionskich. Wiem, że nieco trochę odcinków nie było, ale ja za bardzo nie miałem czasu na nagrywanie i poza tym nie było zbyt dużego takiego postępu, więc nie było nawet co pokazać. I poza tym mój kolega, drugi Janusz, nadal ma trochę zajęte swoje życie, więc ja nie mam zamiaru, no wiecie, jak to jest. Nie mam zamiaru jego po prostu wyciągać tak na musa. Bo co to byłoby takie wyciąganie na musa? On naprawdę ma swoje <clears throat> sprawy prywatne. I obecnie ja robię piątopoziomową ekspedycję solowo, ponieważ te grupowe, bo na grupowe to i długo się czeka. I często ludzie są niezbyt ogarnięci wtedy. Po prostu są bardzo toksyczni i szybko wychodzą. I wtedy po prostu nie ma sensu i sam musi wychodzić i wtedy to po prostu męczenie się jest to. A tak solowo, no to szybko sobie przebiegniesz i będziesz miał z głowy. I przy okazji ja sobie teraz ekspię nowy set, który jest niby pod szybkie czyszczenie random dungeonów. I muszę sobie chyba, który to no szósty sobie wyekspić. <coughs> A te złoto to jest z mojego głównego konta. To tutaj się nie liczy się. Wszystko w opisie, co się liczy, wszystko co się liczy jest w opisie filmiku. I dzisiaj będzie kupowane złoto. Z powodu takiego, że to jest w miarę nisko i ja chcę trochę pokorzystać, zanim jeszcze jest właśnie w takich fajnych cenach. To właśnie patrzymy, że ja właśnie gram, że jakoś coś tam na aukcjach próbuję robić. I w miarę szybko próbuję zraszować tą ekspedycję. Tylko potrzebowałbym nieco więcej lifesteala, no to wtedy byłoby idealnie. Więc muszę jeszcze trochę podekspić tego seta i będzie idealnie. To co tam jeszcze ciekawego w międzyczasie się zdarzyło przez te chyba półtora tygodnia? Dołączyłem do bardzo fajnej <coughs> Ten kaszel mnie wykańcza. Dołączyłem do bardzo fajnej polskiej gildii, a mianowicie Wesołej Gromady. Osobiście polecam tą gildię. Bardzo przyjemna atmosfera. I dostanie się do niej to jest bardzo proste. Wystarczy wejść na Discorda, powiedzieć, że chce się dołączyć i wysłać aplikację w samej grze. To jest bardzo proste i przyjemne rozwiązanie. I jak się ma się inny nick niż na Discordzie, niż w grze, to trzeba tam podkreślić, że to jesteś tym i tym człowiekiem. No dobra. Już jesteśmy w połowie ekspedycji. Po zakończeniu jej albo podczas próby healowania się, no pokażę, jak tam moje te drzewko umiejętności się rozwinęło. I poza tym wiem, że mam okropny kaszel i tak dalej. Dobra, wracając. Znalazłem w miarę ciekawy sposób na zarabianie, a mianowicie po prostu sety zbierackie, kraftowanie. Jestem głównie skórnikiem, tam moja druga profesja to jest drwal. I wytwarza się nieco. Tylko czasem jest problem z piątkami, ale to trzeba wiedzieć, kiedy wejść do gry. Mianowicie ja za dużo nie nagrywam. Z tego względu, z tego kaszlu, żeby wam jakoś się przyjemnie się oglądała, nie tylko co chwilę kaszel słychać. Wiecie, o co chodzi. I może wam się wyda, że nieco ciszej mówię, bo to racja. Może i tak, ale może... O! Mikrofon chciał mi upaść, ale nie da mu się. O, mikrofon, ogarnij się. No dobra, mikrofon się ogarnął. I lecimy dalej. Hop. I ciekawo, ile jest obecnie widzów Janusza. Ile widzów dotarło do tego momentu, mnie ciekawi. Kurde, muszę to zrywać agro. Bo zbyt dużo ich jest. Więc kto teraz ogląda, niech napisze komentarz, że ogląda i będę wiedział, kto ogląda, kto nie, do tego momentu. I może nieco format odcinków pozmienię, że najpierw przegląd, a później jakiś element z gameplaya.
Tu. I poza tym, jak możecie dobrze wiedzieć, właśnie niedawno, właśnie w tym tygodniu skończyły się ferie. I jest ogólnie mniej czasu na granie. I przepraszam za wycieranie nosa podczas nagrania. Ale trzeba jakoś to zrobić, żeby ogarnąć. Ech, te jaja. I to ponoć ma być set, który szybko czyści wszystko. Zwłaszcza random dungeony. Jak ja tam brałem na random dungeony, no to całkiem działało. Tylko muszę jeszcze tego lifesteala wyekspić, że to będzie idealnie. A świadczy to między innymi te E, które jest po prostu kręciołkiem. I RK, które jest po prostu polem energetycznym. I to ekspienie mam parę takie podstawowe rzeczy, a buty to już miałem. Buty sam stworzyłem. Choroba nic przyjemnego. A jeśli podczas choroby jak się ma podwyższoną temperaturę, no to ciekawe schizy się ma tyle. Po prostu. Ciekawe schizy się ma. Nie chcecie wiedzieć, jakie ja miałem schizy podczas moich nocy. No dobra. Zabity. Teraz będzie szybki przegląd umiejętności, jakie mam obecnie. Dobra. Nie atakują mnie, no to spoko. Kraftowanie... Dobra. Kraftowanie narzędzi dla skórnika. Całkiem fajnie rozwinięte. Bo ja chcę nieco w to porobić, bo to jest fajne i opłacalne. Trochę w drwala też się robiło. Przetwarzanie surowców widać, jak tutaj jest jaki jest postęp. Widać, że skóry nieco straszowałem w porównaniu do drewna. I obecnie zbieram trochę punktów tej nauki, żeby właśnie w drwal <laughs> znawcę sobie wyekspić. <coughs> Tutaj za bardzo nic się nie zmieniło. Tak samo i tutaj. Tutaj jak było, tak było i lecimy dalej. Żeby to już zakończyć, tu jest błąd. Hop, hop, Ja po prostu przebiegnę. Załatwię tego typa i przebiegnę sobie. Hop. Ci to są naprawdę wpływający ci z działami. Dobra. Przebiegam. Biegnę sobie. Pusto. Zastanawiam. <coughs> Ciekawe. No dobra, lecimy dalej. Spokojnie. Tu, kręciołek. I poza tym ja staram się w miarę codziennie wykonywać te questy dzienne. Propos, jeszcze nie odebrałeś dzisiaj. No. Nienawidzę tego. Bym się u lekarza i powiedział, że nic. I że mi niby nic nie jest. A płuca to wypluwam. Jak możecie usłyszeć. I to zbyt przyjemne uczucie to nie jest. Bo to i głowa boli, i wszystko boli. Aha, i to teraz. Oż ty. Dobra, tak nie zabiję. Naprawdę ich nienawidzę, tych z działami. Tak ciebie odpychają. Jak stuleje przy jakiejś normalnej dziewczynie. No dobra. To nie było, ja jestem ja nie jestem za bardzo antystulejarski, ale no niestety prawdy nie oszukasz. Jak jesteś stulejarzem, no to jesteś stulejarzem. Tyle. Tak swojego przeznaczenia nie zmienisz.
No dobra. Już dochodzimy do ostatecznego bossa i zaraz będzie ogólne przedstawienie tych umiejętności moich i będzie koniec po prostu. Dobra. Chwila odpoczynku, zrobimy bossa i lecimy z końcem odcinka. Dobra. Lecimy. Hop. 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 Pełne skupienie. I co teraz? No i nie za bardzo. Z której strony dostanie? Hopa. Nawet coraz stąd szczury wychodzą. Tak patrzę. To jest ciekawe. Już szczur zabity. Pieniądze biorę. I wynoszę się stąd. 5000 srebra plus pieczęć. I tak przeważnie codziennie. Bo to jest jednak coś warte. No dobra.
Buying or selling?
I sprzedaję. 42 tysiące. Powinno tyle pójść.
My pleasure.
No dobra. Teraz ogólne przedstawienie, no dobra, to już mamy za sobą. A tutaj sobie na czwarte poziomie sobie wyekspiłem zbroję, żeby móc na bieżąco się zmieniać. Właśnie to pora obecnie ekspię. Skórzane zbroje i tak dalej, to już od dawna mam. Na fajnym poziomie. Sztylety, pochodnie, pochodnie na przyszłość mieć. Bo ja chcę sobie chociaż wszystko mieć na czwartym poziomie, żeby móc się przyłączać jako sensownie w przyszłości w razie potrzeby. Sztylety naprawdę fajnie zrobione. O. No i chyba to już tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu. Z tej strony był Chory Artasz i do zobaczenia i cześć. I tutaj jeszcze jest dodatek do tego filmiku, czyli kupowanie złota. Nagrywa się, nagrywa się. I właśnie tutaj będziemy kupowali sobie 100 złota.
Walnę sobie 300 zł. Kup. Tak. I oto kupiłem sobie teraz 300 zł. Janusze teraz posiadają 300 zł. Niestety ja te bardziej korzystne niestety ominąłem. No tak, to jest mniejsze. Ale mamy na filmiku. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia i cześć.